Dzień dobry wszystkim! W tym filmie chcę Wam pokazać produkty, które zawsze uzupełniam i wybieram w Rossmannie jako świadoma konsumentka i osoba kochająca naturalne kosmetyki. To są takie moje niezbędniki i pewniaki. Chodźcie je zobaczyć. Swoje zakupy zawsze zaczynam od alejki z pastami do zębów i zawsze w koszyku ląduje pasta Biomięta z Alterra. Podoba mi się, że ma certyfikat naturalności, no i tym samym skład bardzo mi odpowiada, ale też doceniam za miętowy smak i dobrą konsystencję. Jeśli chcę pasty z fluorem, to zawsze stawiam właśnie na tę i to bez żadnego wahania. Kolejny przystanek niedaleko, bo jest tutaj moja ulubiona szczoteczka do zębów. Naprawdę Wam mówię, że sprawdza się po prostu idealnie. A takie rzeczy jak tekturowe opakowanie i plastik z recyklingu tylko dodatkowo mnie cieszą. No bardzo, bardzo Wam polecam. Teraz przechodzę do włosów i tutaj wybieram szampon do włosów z marki Only Bio. Z tym szamponem mam różne relacje, nie do końca jestem z niego zadowolona, ale i tak po niego sięgam bardzo często, no bo jest ogólnie dostępny, często jest w promocji, ma też bardzo dobry skład i wygodne opakowanie. Choć nie jest między nami idealnie, to na ten moment ten szampon sprawdza mi się po prostu najlepiej z takich drogeryjnych i to jest już któreś z kolei moje opakowanie i na pewno nie ostatnie. Z tej marki mam również drugi hit i jest to maska do włosów wysokoporowatych. Kiedy tylko się kończy, od razu ją uzupełniam bez żadnego zastanowienia. Jest dobra ze składu, a i na moich włosach sprawdza się naprawdę bardzo dobrze. Używam tę maskę praktycznie po każdym myciu, żeby wygładzić lekko włosy, ale też przeciwdziałać elektryzowaniu się i mimo to także jest bardzo wydajna, więc po prostu jestem bardzo, bardzo zadowolona i polecam. To nie koniec włosowych historii, bo są tutaj jeszcze moje ulubione wcierki do włosów od marki Neboa, które namiętnie zużywam. Najczęściej wybieram tę żółtą, ona jest przeciw wypadaniu włosów, ale wybieram ją, bo odpowiada mi po prostu bardziej bogaty skład. I ja tę wcierkę traktuję jako taki tonik do skóry głowy i używam jej praktycznie po każdym myciu, aby odżywić tę skórę i o nią zadbać. Trzeba też zaznaczyć, że te wcierki mają naprawdę świetne aplikatory i nie ma najmniejszego problemu z ich aplikacją. Może lekkim minusem tej wcierki jest to, że włosy są troszkę obciążone, jeśli umyję ją zaraz po umyciu, ale w momencie, kiedy nie stylizuję włosów i na przykład wiem, że będę je spinać, to bez wahania ją sobie używam właśnie zawsze po umyciu.
Idę dalej w stronę kosmetyków i zabieram ze sobą płyn micelarny marki Bebio. Płyn micelarny to coś, co zawsze muszę mieć na stanie, bo często używam do przeróżnych rzeczy, czy to do makijażu, czy na przykład czyszczenia opakowań kosmetyków. Ten mi się podoba, bo często jest w promocji, a do tego nie ma kompozycji zapachowej, która w takim produkcie moim zdaniem jest kompletnie zbędna, bo najczęściej stosujemy go właśnie na okolice oczu. Tutaj mamy skład krótki i naturalny, a sam płyn sprawdza się po prostu bardzo dobrze. Zawsze na stanie lubię też mieć jakiś peeling z drobinkami, który mogę użyć, jeśli potrzebuję szybkich efektów i wygładzenia skóry. Do tego super mi się sprawdza ten produkt od Mia i to właśnie najczęściej ten peeling wybieram na zakupach. Bardzo mi się podoba z działania i można go użyć na szybko, peelingując właśnie tymi drobinami, ale też można stosować ten produkt jako enzymatyczny i mamy tutaj wtedy złuszczanie enzymatyczne. Ze składu również mi odpowiada i jak najbardziej polecam. Teraz czas na mokre chusteczki. U mnie niezbędnik na przykład podczas okresu i te turkusowe z Tami to mój ulubieniec. Przede wszystkim ze względu na to, że materiał tych chusteczek jest materiałem naturalnym i nadaje się do spłukiwania. Oprócz tego lubię ten dobry skład, który jest bardzo minimalistyczny i bez kompozycji zapachowej, ale nic więcej tutaj nie trzeba. Jest to produkt dobry dla dorosłych, jak i dla dzieci. Z takich higienicznych artykułów to zawsze w Rossmannie zaopatruję się też w ekologiczne waciki i bardzo mi odpowiada ta seria Naturals z Clinique. Mamy tutaj waciki składające się w 100% z bawełny, ale gdyby było mało tego, to jeszcze jest certyfikat ecocert, także idealnie. Oprócz wacików sięgam również po patyczki kosmetyczne z tej samej serii. Są one również w 100% biodegradowalne, bo składają się z bawełny. No i mamy papierowy patyczek. Kategorycznie nie wybieram tych z plastikowymi patyczkami, zawsze papierowe. Tutaj również mamy ecocert, także naprawdę super i w przystępnej cenie. W Rossmannie jest jeszcze pomadka do ust, po którą zawsze sięgam, zwłaszcza zimą. I tutaj jest to produkt marki Alterra, prosty, tani, ale skuteczny i przede wszystkim certyfikowany i bio. Do pomadek mam bardzo duże wymagania składowe i zawsze zależy mi na 100% naturalności w tym przypadku. Tak więc ta pomadka jest moim wyborem i jestem z niej bardzo, bardzo zadowolona.
Ostatni przystanek to płyn do mycia warzyw od marki Only Eco i jest tutaj również certyfikat ecocert. Zawsze przemywam owoce czy warzywa przed spożyciem, no i chcę to robić produktem z naturalnymi składnikami, które nie zaszkodzą jedzeniu. Tutaj mamy super naturalny skład, a do tego cena jest bardzo przystępna jak za produkt z certyfikatem. Sprawdza się świetnie i starcza na długo, także również polecam. Koszyk zapełniony i na dzisiaj kończymy już zakupy. Poznaliście moje rossmannowe niezbędniki i tym samym mam nadzieję, że również Was zachęcę do świadomych i naturalnych zakupów. Zbieram się do kasy, a Wam życzę udanego weekendu. Dajcie znać, czy taki filmik Wam się podobał. Czekam na Was w komentarzach. Buziaki i papa!